Jest ciemna noc na wschodnim froncie w 1942 roku. Jedynymi dźwiękami są odległe grzmoty artylerii i okazjonalne szczekanie psa. Nagle ciszę przerywa cichy szum nad głowami. Niemieccy żołnierze patrzą w górę, ich twarze bledną ze strachu, bo wiedzą, że jest już za późno na ucieczkę. Z ciemności, szybując cicho jak duchy, nadlatują dwupłatowce PO2 Nocnych Wiedźm. Silniki mają wyłączone, szybując nad celem zrzucają swoje bomby z zabójczą precyzją i znikają z powrotem w noc, zanim ktokolwiek zdąży zareagować. Kochani, tu Demon SmallTalku. Dzisiaj wznosimy się w przestworza z niesamowitymi kobietami. Mówimy o nocnych wiedźmach lub jak Niemcy nazywali je Die Nachthexen, co moim zdaniem brzmi groźniej. Czyli porozmawiamy dzisiaj o pilotkach i nawigatorkach, które wbrew pewnym przeciwnościom, a były traktowane po macoszemu, stworzyły kobiece pułki bojowe, które spędzały sen z powiek nazistom, dosłownie i w przenośni. A na czele tych nocnych wojowniczek stała niezwykła Marina Raskowa. I teraz gwiazdka. Dzisiejszy odcinek w żadnym razie nie jest wyrazem jakiejkolwiek sympatii wobec kraju, dla którego walczyły Nachthexen, ale został zainspirowany jedną z moich przeukochanych autorek Kate Quinn i jej książką Łowczyni. Zapraszam do odsłuchania dzisiejszego odcinka.
Fold a blanket and say good morning. Cook your eggs on my angel kitchen. Come by later for story time. Hey, hey, what you doing? Hey, hey, what you doing? Hey, hey, what you doing?
Jak to się stało, że te młode kobiety znalazły się w kokpitach samolotów, biorąc udział w jednych z najbardziej niebezpiecznych misji II wojny światowej? To nie było takie proste, tym bardziej, że nikt szczególnie chętnie nie patrzył na udział kobiet w wojnie, a już szczególnie za sterami samolotów. No bo czemu, skoro mieli tyle zdatnych mężczyzn chętnych do latania? Wszystko zaczęło się od jednej kobiety, Mariny Raskowej, zwanej Amelią Earhart Związku Radzieckiego.
Marina urodziła się w 1912 roku w Moskwie i początkowo chciała zostać śpiewaczką operową, czyli pójść w ślady taty, który był śpiewakiem operowym i nauczycielem śpiewu. Ale jak na złość w młodym wieku dostała jakiejś strasznej infekcji ucha, która na tyle jakoś upośledziła jej słuch, że nie było sensu kontynuować nauki śpiewu. W związku z tym szybko się przekwalifikowała i już w liceum uczyła się w profilu chemiczno-inżynieryjnym. Dosyć szybko rozpoczęła też pracę, bo chciała wspomóc rodzinę finansowo i pracowała jako chemik w fabryce. I tam oto poznała pana Raskowa, za którego wyszła za mąż. Następnie zatrudniła się w Laboratorium Nawigacji Lotniczej Wojskowej Inżynierii Akademii Lotniczej imienia Żukowskiego. W 1934 roku zdała egzamin państwowy i jako pierwsza kobieta w ZSRR otrzymała dyplom nawigatora lotniczego. W 1935 roku ukończyła też szkolenie w Centralnej Szkole Pilotów Aeroklubu ZSRR i otrzymała dyplom pilota. Następnie bardzo szybko uczyła studentów, a później studentki, nawigacji wojskowej. I podobno wiele uczniów odnosiło się do niej raczej sceptycznie, ale udało jej się udowodnić, że była zdolna. A naprawdę była, bo ustanowiła szereg rekordów długodystansowych, co było znacznym osiągnięciem. Większość tych rekordów miało miejsce w latach 37-38, kiedy jeszcze uczyła w Akademii Lotniczej i za te wyczyny została wyróżniona tytułem Bohatera Związku Radzieckiego. I to właśnie wtedy zaczęto ją nazywać rosyjską Amelią Earhart. Kiedy Niemcy zaatakowali Związek Radziecki w 1941 roku, wiele kobiet zaczęło wysyłać listy do Raskowej, mówiąc, że chcą wspomóc kraj w siłach powietrznych. A to nie była w końcu taka prosta sprawa, bo kobiety mogły szyć mundury, mogły pomagać jako pielęgniarki, kucharki, jasne. Wszystko ważna i doceniana pomoc, no ale w armii to nie. Marina zastanowiła się, co by tu zrobić i wybrała się do Stalina, bo przecież już się znali, bo nadawał jej odznaczenia. Wpadła tam i mówi tak. Priwiet, czas na stworzenie wyłącznie kobiecych jednostek lotniczych i żeby nie było, w ogóle nie zaprzątaj sobie tym głowy, ja się wszystkim zajmę. I Stalin się zgodził, dodając, że widzi siłę propagandową we włączeniu kobiet do wojny. I nie wiem, czy do końca o to Marinie chodziło, ale ważne, że mogła stworzyć trzy jednostki. 586. Pułk Myśliwski, 587. Pułk Bombowy i najbardziej znany 588. Nocny Pułk Bombowy, czyli te nasze Nocne Wiedźmy.
Raskowa rozpoczęła rekrutację. Najpierw skierowała apel do młodych kobiet w całym kraju i zgłosiła się niesamowita liczba, głównie bardzo młodych kobiet. To były setki ochotniczek. I to nie były tylko takie kobiety, które miały coś wspólnego z armią, bądź miały wylatane, tak się mówi, wylatane wiele godzin. Ochotniczki to były m.in. studentki, nauczycielki, pracownice fabryk, księgowe, gospodynie domowe. I Raskowa podzieliła je według umiejętności. Najbardziej doświadczone szły do pułku myśliwskiego i bombowego, a najmniej do tego naszego nocnego pułku bombowego. I słusznie, no bo mogła dostosować szkolenia do poziomu grup, ale jednak skupmy się na tych naszych Nachthexen. A tylko wspomnę, że te dwa pierwsze pułki też się wysławiły podczas wojny. Naszymi Nachthexen, czyli teoretycznie najmniej doświadczonym pułkiem, dowodziła Jewdokia Bereszanskaja. Jednostka wykonała ponad 24 tysiące misji bojowych i zyskała odznaczenia dla 24 bohaterów Związku Radzieckiego. To jest najciekawsza z grup, bo była traktowana troszkę po macoszemu, a tymczasem wykorzystała swoje braki, zyskując nagle ogromną przewagę i zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Plus to był jedyny pułk, który do końca pozostał złożony wyłącznie z kobiet. To były pilotki, nawigatorki, mechanicy, cała obsługa naziemna, wszystko kobiety. Jak to wyglądało od kuchni? Po rekrutacji nastąpiło szkolenie. I to szkolenie było intensywne i wymagające, wyczerpujące zarówno psychicznie, jak i fizycznie. Marina Raskowa osobiście nadzorowała proces szkoleniowy, dbając o to, aby każda kobieta była gotowa na wyzwania, jakie czekały ją na froncie. Kobiety musiały opanować sztukę nawigacji nocnej, uczyć się czytać gwiazdy jak mapę, ćwiczyły loty tymi swoimi PO2, o których też powiem, i ćwiczyły w każdych warunkach pogodowych. Deszcz, śnieg, wiatr, grad, wszystko naraz. Każda z nich musiała nauczyć się wykonywać obowiązki pilotów, nawigatorów, obsługi technicznej i personelu naziemnego. A jeszcze przecież został taki mały kruczek, czyli ćwiczenia precyzyjnego zrzucania bomb. Piloci i nawigatorzy musieli trafić w cel z dokładnością, a to wymagało pewnej ręki i stalowych nerwów i jeszcze manewrowania w trudnych warunkach. A no i jeszcze na koniec, w sensie w trakcie, unikania wroga.
Szkolenie też nie ograniczało się wyłącznie do technicznych umiejętności. Raskowa i instruktorzy mieli moim zdaniem światłe podejście do tworzenia zespołów, bo kładli duży nacisk na budowanie ducha zespołowego i wzajemnego wsparcia. Kobiety uczyły się polegać na sobie nawzajem, tworzyły więzi, które pomogły im później przetrwać najtrudniejsze momenty wojny. W mojej ukochanej książce wszystkie mówiły do siebie sestra, czyli siostra. A to wsparcie było potrzebne, no bo wyobraźcie sobie, że co noc patrzyły w niebo i sprawdzały, czy każdy z tych siostrzanych samolotów jednak wrócił z misji, a nie wszystkie wracały. Codzienne życie tych kobiet było trudne, bo mieszkały w prowizorycznych obozach w pobliżu linii frontu, często w naprawdę mroźnych warunkach. Nie było tam ani czysto, ani luksusowo. To były głównie naprawdę rozpadające się baraki. A ponieważ nie były traktowane tak poważnie jak męskie oddziały, no to ich własność też opierała się na rzeczach odziedziczonych. Od baraków przez mundury i samoloty. Czyli tak. Ich mundury były używane przez męskich żołnierzy, więc często były ogromne i dziewczyny się w nich topiły. Plus były nieprzystosowane do pogody, więc jeśli ktokolwiek miał palto lub inną ciepłą rzecz przywiezioną z domu, to już wygrał. I ponieważ mundury były za duże, a w skład mundurów, pamiętajmy, wchodziły też męskie buty i bielizna, to wypychały te swoje buty i kurtki gazetami i na przykład prześcieradłami, czymkolwiek, co mogły znaleźć, aby się ogrzać i w miarę jakoś sensownie w tym wszystkim poruszać. Ale dziewczyny nie narzekały, bo to był raczej powód do żartów, no bo w sumie to pozostało się tylko śmiać. A wiecie, kto jeszcze się śmiał? Męskie oddziały. Z jakiegoś powodu ich męscy odpowiednicy uważali istnienie damskich oddziałów za przezabawne i robili im różne żarty. Niektóre były takie mniej śmieszne moim zdaniem, bo potrafili poprzestawiać coś w samolotach. A potem to już śmiechom nie było końca. No i może pod wpływem tych chłopackich zalotów dziewczyny obcięły włosy na krótko, żeby mniej podkreślać swoją kobiecość. No i też pewnie było im wygodniej i bardziej higienicznie. Ale mundury po starszym bracie można przeżyć, natomiast samoloty to już jest inna bajka. Kobiety latały w dwupłatowcach Polikarpow PO-2. Te maszyny były pierwotnie przeznaczone do szkoleń i przede wszystkim do oprysków rolniczych, zdecydowanie nie do walki. Może dlatego, że były wykonane z drewna i płótna i oferowały naprawdę niewielką ochronę przed ostrzałem wroga. No i jeszcze ta konstrukcja była łatwopalna. PO-2 miał maksymalną prędkość mniejszą niż prędkość lądowania niemieckiego myśliwca, co też czyniło go podatnym na ataki.
I w ciągu dnia tak naprawdę każdy by je przegonił. Ale dziewczyny szybko dostrzegły plusy tej sytuacji, bo samoloty miały taką sekretną broń. Zdolność do latania nisko i powoli i jeszcze w dodatku stosunkowo cicho. Niemcy nazywali te samoloty maszynami do szycia, oczywiście trochę je przy okazji wyśmiewając, a trochę podkreślając, że wydawały tylko szum, który Niemcy odnotowywali dosyć późno, a w większości przypadków za późno. I nocne wiedźmy wykorzystywały to na swoją korzyść. Wyłączały silniki lub według niektórych źródeł maksymalnie zmniejszały obroty i tuż przed dotarciem do celu, no i szybowały wtedy tak cicho przez noc, zrzucając bomby, a następnie ponownie uruchamiały te silniki, żeby możliwie szybko się oddalić. I ta taktyka sprawiła, że trudniej też było je wykryć i zestrzelić. Na pokładzie takiego samolotu był pilot i nawigatorka. Pilotka i nawigatorka? Nie wiem. W każdym razie nawigator w załodze Nocnych Wiedźm miała kluczowe zadanie, bo jak już mówiłam, nie miały nowoczesnych systemów nawigacyjnych, bo te dostępne nawet w tamtych czasach jakieś tam radary i inne wynalazki były za ciężkie, bo te samoloty nie podołałyby z takim obciążeniem. Więc nawigator korzystał z map, kompasu i gwiazd do określenia pozycji samolotu. Także na moje nawigator musiał być naprawdę dobrym matematykiem, czyli kolejna ewentualna kariera do skreślenia z mojej listy. Podczas tego lotu właśnie nawigator musiał sprawdzić prędkość wiatru, obliczyć kursy, śledzić czas. Musiał też komunikować się z pilotem i mieć oczy dookoła głowy, żeby zaalarmować, jeśli pojawią się przeszkody lub jeszcze gorzej, jeśli pojawi się wrogi samolot. Moja ukochana książka Łowczyni opisuje, jak mogło wyglądać życie Nachthexen. I pokazuje, że na lotach i ćwiczeniach się nie kończy. Dzień zaczynał się wcześnie, niezależnie od tego, o której zakończyły nocną misję. Pobudka w zimnych, prowizorycznych barakach, skromne śniadanie, często tylko chleb i herbata. Potem sprawdzanie samolotów. Każdy detal musiał być dokładnie sprawdzony, od silnika po stery. Nawigatorzy przeglądali mapy, obliczali trasy, przygotowywali sprzęt. A, jeszcze trzeba dodać, że oczywiście na miejscu była cała ekipa mechaników i innych speców, którzy dbali o te samoloty, żeby były w najlepszej kondycji. To również były tylko kobiety. Ale też pilotki i nawigatorki traktowały te swoje samoloty prawie jak własne dziecko, więc były za nie niezwykle odpowiedzialne.
Po południu załogi brały udział w treningach, ćwiczyły procedury awaryjne, dokładność zrzutów bomb, manewry itd. Przed wieczornymi misjami odbywały się szczegółowe odprawy, dowódcy omawiali cele, trasy lotu, potencjalne zagrożenia. Kolacja, no a potem kwintesencja, czyli misje bojowe. Najważniejsza część dnia. Po starcie nawigatorzy prowadzili pilotów przez ciemność. Pilnowali wysokości, bo ona była kluczowa. Zbyt wysoko i mogły zostać wykryte, zbyt nisko i mogły zderzyć się z ziemią. Jednak to, że samoloty mogły latać dosyć nisko oraz że były zrobione z tego płótna i drewna, miało też swoje zalety, bo były rzadko wykrywane przez niemieckie radary. Po dotarciu do celu nawigatorzy kierowali pilotów dokładnie nad cele, upewniając się, że bomby zostaną zrzucone z precyzją. Po udanej misji załogi wracały do bazy, gdzie czekała je szybka inspekcja samolotów i kolejny lot, bo samolot mógł przewozić tylko 350 kg bomb, więc często konieczne było 8 lub więcej lotów w ciągu jednej nocy. Źródła podają, że to było tak mniej więcej 8 do 18 lotów per misja. I ponieważ samoloty były tak małe i miały tak ograniczoną pojemność, załoga nie miała też spadochronów, czyli kolejny mały kruczek. Koniec końców Nocne Wiedźmy wykonały ponad 30 tysięcy misji i zrzuciły ponad 23 tysiące ton bomb. Osiągnęły te sukcesy mimo sceptycyzmu tamtych czasów, no bo jak już mówiłam, męscy piloci często sabotowali ich samoloty lub żartowali, że nigdy nie wrócą. Cisza. Ale Nachthexen miały 12 przykazań i pierwsze z nich brzmiało: bądź dumna, że jesteś kobietą. Jedną z najważniejszych misji był atak na niemiecką kwaterę główną w mieście Majkop w 1943 roku. Ale Nocne Wiedźmy wykonały wiele nalotów, zrzucały bomby i powodowały znaczne straty w operacjach wroga. I ich nieustanne naloty zmusiły Niemców do skierowania zasobów na obronę przed tymi nocnymi atakami, pokazując strategiczny wpływ tych misji. Nie mogę przemilczeć też, że latały nad Polską i między innymi w ofensywie nad Białymstokiem, Gdynią i Gdańskiem. Ale dziś bardziej bym się chciała skupić na tym, jak ciekawa była ich działalność, a nie jest ona spopularyzowana w historii, a wydaje mi się, że historia jest ciekawa. Ogółem w pułku służyło 261 osób, z czego 32 osoby zmarły w czasie wojny z różnych przyczyn, w tym katastrof lotniczych, zgonów bojowych i z powodu gruźlicy.
28 samolotów zostało zniszczonych. A co z Mariną Raskową? Raskowa zginęła 4 stycznia 1943 roku w czasie oblotu meteorologicznego na trasie przelotu trzeciej eskadry pułku na front podczas awaryjnego lądowania. Miała zaledwie 30 lat. Nachthexen stały się znane z wyjątkowej skuteczności w walce. Niby przestarzałe samoloty, niby śmieszne, że kobiety, a tymczasem zyskały wśród Niemców bardzo złą sławę i wzbudzały w nich strach. Naziści tak się ich bali i nienawidzili, że każdy niemiecki lotnik, który zestrzelił samolot Nachthexen, był automatycznie odznaczany prestiżowym medalem Żelaznego Krzyża. Plus wymyślili na ich temat rozmaite ploteczki. A to, że pułk składa się z przestępców, którzy prosto z więzienia zostali skierowani na front, a to, że zakrapiają oczy specjalnymi chemikaliami, żeby mieć w nocy wzrok jak kot i wszystko widzieć. Wszystko to obrzydliwe oszczerstwa. A teraz będzie trochę feministycznie. Następnym razem, gdy ktoś spróbuje wam powiedzieć, że kobiety nie mogą czegoś zrobić, przypomnijcie im o Nachthexen, które niby latały samolotami ze sklejki taśmy klejącej i WD-40, a jednak stały się koszmarem dla wielu nazistów. Niestety ostateczna puenta jest średnio śmieszna, bo 6 miesięcy po wojnie ich pułk został rozwiązany, jasne. Ale mimo że były najbardziej odznaczoną jednostką radzieckich sił powietrznych podczas wojny, nie uwzględniono ich podczas wielkiej parady z okazji Dnia Zwycięstwa w Moskwie, bo ich samoloty były za wolne. Kochani, to wszystko na dziś. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, to proszę subskrybujcie lub zostawcie recenzję. Niestety nie jestem w stanie ogarnąć tego technologiczno-psychicznie, jak odpowiadać na komentarze na Spotify, ale naprawdę każdy jeden ściska mnie za serce i naprawdę doceniam, bo wiem, że to nie jest pierwszy odruch, żeby napisać coś pozytywnego, albo przynajmniej nie jest to mój pierwszy odruch. Może nie powinnam <laughs> mierzyć swoją miarą. A negatywne? Negatywne dają do myślenia. Więc dziękuję za wszystkie i doceniam. Do następnego razu, kochani.
Hey, hey, what you doing?